Znajdujemy się w IKEA Katowice ze względu na organizowaną akcję Sadzonki za surowce wtórne. W IKEA realizujemy strategię zrównoważonego rozwoju People and Planet Positive, w której staramy się inspirować ludzi do życia w sposób bardziej zrównoważony, a segregacja odpadów jest niezwykle kluczowa. Surowców wtórnych, ale również produkty produkowane z materiałów pozyskiwanych w sposób zrównoważony jest w naszym asortymencie już ponad 1/3. Jest niezwykle istotne ze względu na to, żeby dać szansę właśnie naszym odpadom na drugie życie, aby mogły one być przetworzone później w inne produkty, a dodatkowo, żeby te niebezpieczne utylizować w sposób odpowiedni. Mamy wiele systemów. Jeden z nich jest system Halbar, który można dostosować do wnętrza szafki. Są to 4 lub 6 koszy, ale także mamy inne systemy, które można dostosować do swoich potrzeb w mieszkaniu i w kuchni. W IKEA w tej chwili rozdajemy sadzonki drzew oraz sadzonki kwiatów.
Zbieramy odpady od mieszkańców i taki elektroodpad trafia do specjalistycznej firmy zajmującej się przetwarzaniem elektroodpadów. No wystarczy spojrzeć naokoło, co się dzieje i każdy od źródła sam sobie odpowie, że jeżeli nie nauczymy się segregować od źródła, od gospodarstwa domowego, to otaczające nas środowisko będzie coraz gorzej wyglądało. Więc edukacja, edukacja i coś, co sprawi, że nauczymy się już od samego początku prawidłowej segregacji odpadów.
Baterie. Dużo. <laughs> Nie wiem ile, bo zbierałam przez rok do koszyka, bo nie chciało mi się z tym nigdzie chodzić, a wyrzucać też nie bardzo jest gdzie.
Dowiedziałem się ze strony IKEA. Dzisiaj z ciekawości wpisałem, czy są jakieś promocje w IKEA, no i okazało się, że jest właśnie akcja drzewko, okazało się, że zbieram baterię, żeby nie wyrzucać i nie chodzić z jedną baterią do śmietnika, no i postanowiłem wykorzystać.
Tak naprawdę każde drzewo, które urośnie w mieście, w jakimś ogrodzie, które wręczymy my jako Lasy Państwowe w zamian za surowce wtórne, za te śmieci, które mogłyby trafić do lasu, jest na wagę złota, na wagę tlenu, który jest, na wagę dwutlenku węgla, który jest wchłaniany. Więc jeżeli możemy w taki sposób ograniczyć tą ilość dwutlenku węgla, oprócz tego, że sadzimy w naszych lasach, to bardzo chętnie włączamy się w takie akcje i ta akcja z Polska Press, z Dziennikiem Zachodnim pokazuje to, że bardzo nam zależy na tym, żeby mieszkańcy naszego kraju mieli takie drzewa, czasami bardzo leśne drzewa u siebie w ogrodach. Rozdajemy lipy, czyli te drzewa, które są najczęściej rosnącymi w miastach, rozdajemy pigwowce, rozdajemy sosny, czyli najpopularniejsze drzewa w polskich lasach ze względu na siedliska, czyli rozdajemy takie gatunki, które po pierwsze świetnie będą czuły się w mieście, a po drugie nie będą potrzebowały jakichś bardzo wygórowanych warunków siedliskowych, czyli tej gleby, którą byśmy musieli przygotowywać albo starać się, żeby wystarczyło tam tych mikroelementów, które są niezbędne. Samodzielne sadzenie drzew uczy człowieka pewnej odpowiedzialności, bo z jednej strony to jest posadzenie tego drzewa, ale z drugiej strony spojrzenie na to, jak ono wzrasta. To troszeczkę pokazanie także pracy leśnika, bo leśnicy w skali całego kraju sadzą pół miliarda drzew, więc my z jednej strony je sadzimy, ale później nimi się opiekujemy. To jest tak, jakbyśmy mieli naocznie poznać pracę leśnika. Najpierw sadzimy, a potem bardzo mocno pilnujemy tego.